Ciasto francuskie, które doprowadza wszystkich do szaleństwa. Posmaruj ciasto francuskie kremowym serkiem z ziołami. Wyjmij wędzonego łososia z opakowania. Połóż na warstwie serka. Weź pięć jajek. Włóż do garnka z wodą. Gotuj dziesięć minut. Obierz jajka ze skorupki. Ułóż na brzegu ciasta. Rozgnieć jajka praską do ziemniaków. Rozprowadź na warstwie łososia. Włóż ciasto do formy do pieczenia. Rozwałkuj wałkiem kolejny płat ciasta. Odetnij brzegi ciasta. Pokrój masło na kawałki. Rozpuść w kuchence mikrofalowej. Posmaruj ciasto masłem. Zetrzyj na całej powierzchni kilka ząbków czosnku. Skrop natkę pietruszki wodą. Osusz ręcznikami papierowymi. Włóż drobno posiekaną natkę pietruszki do miski. Opłucz koperek w wodzie. Osusz ręcznikiem papierowym. Drobno posiekaj i dodaj do miski. Posyp masło ziołami. Przykryj nadzienie ciastem. Zlep brzegi widelcem. Zrób kilka ukośnych nacięć na powierzchni. Roztrzep jedno jajko trzepaczką. Posyp sezamem. Piecz czterdzieści minut. Obierz czerwoną cebulę. Drobno posiekaj cebulę i włóż do miski. Dodaj drobno posiekaną natkę pietruszki. Kilka ząbków czosnku drobno posiekanych. Dopraw czosnkiem granulowanym, ziołami prowansalskimi, słodką papryką w proszku, solą, czarnym pieprzem, oliwą z oliwek. Wymieszaj z jogurtem. Jeśli chcesz przygotować wyjątkowe ciasto dla gości, ciasto z łososiem, kremowym serkiem i jajkami jest idealnym wyborem. Jest bardzo smaczne.